Cześć, Sylwia Kwiatkowska, Vedic Art, Ajurweda, Dźwiękoterapia. Dzisiaj spotykam się z Justyną Michałów. Witamy Was serdecznie, witam Cię, Justyna. Dzięki, że zgodziłaś się wziąć udział w naszej rozmowie.
Cześć Sylwia, oczywiście, bardzo chętnie.
Tak, Justyna jest uczestniczką, była uczestniczką kursu Vedic Art Online. Ten kurs w cyklu dziesięciotygodniowym zakończyłyśmy w tym tygodniu, we wtorek, więc jesteśmy kilka dni po tym kursie. I tak na świeżo poczułam, żeby zaprosić Cię do rozmowy, żeby dowiedzieć się właśnie, jak Ci było, co odkryłaś o tym kursie. Więcej pytań pewnie będę zadawać w toku rozmowy. A może na sam początek powiedz, bo to też takie najświeższe jest takie doświadczenie, właśnie jak Ci jest teraz, tuż po zakończeniu kursu Vedic Art?
E, ojej, dużo, dużo pytań teraz. <laughs> Zebrać to wszystko jakoś. Jak mi jest teraz? Czuję taką e, otwartość na to, co, co przychodzi. E, właśnie poprzez to malowanie poczułam, że mm, jednym z moich takich wyzwań w życiu też e, było to, żeby po prostu puścić kontrolę, żeby puścić e, jakieś oczekiwania, że wiem, w jakim kierunku coś, coś idzie, e, tylko żeby po prostu być w doświadczeniu.
Mhm.
Mm, I to jest chyba takie jedno z najważniejszych um, spostrzeżeń dla, dla mnie, że, że właśnie puszczam, e, bo obserwowałam sobie bardzo mocno swój umysł w trakcie też całego tego kursu, jak on, jak on funkcjonuje, jak reaguje, jak e, uruchamia się też e, wewnętrzny głos, jak rozmawiam ze sobą w trakcie tworzenia. E, Także jestem w takiej otwartości teraz, żeby tworzyć dalej. E, Z jednej strony tworzyć też dalej na, na płótnie, na papierze, żeby dalej w ten sposób się wyrażać, ale z drugiej strony jakby czuję taką gotowość też, żeby to przełożyć na inne aspekty mojego, mojego życia. I to jest właściwie kwintesencja Vedic Art dla mnie, że to nie jest tylko po prostu malowanie, czy też nauka jakiejś techniki malowania, tylko przekładanie tego, co się dzieje na, na płótnie, na życie codzienne.
Mhm. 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 Pamiętam, bo w trakcie się spotykałyśmy też, jedno miałyśmy takie spotkanie, kiedy odrabiałaś zajęcia, miałyśmy takie spotkania i pamiętam, jak wtedy Rozmawiałyśmy o takim, takiej twojej obserwacji właśnie z życia codziennego, że inaczej tutaj jesteś, inaczej zabierasz głos. Tutaj zobaczyłaś też takie zmiany.
Tak, z taką większą otwartością, odwagą też do tego, żeby e, po prostu to płynęło, żeby też nie, nie planować wszystkiego. E, nie bać się też wyrazić siebie w taki, a nie inny sposób. E, też samo pokazywanie obrazów e, innym było ciekawe dla mnie, bo, bo właśnie ten mój wewnętrzny krytyk mówił e, w trakcie też tych różnych procesów, że w ogóle co to, co to przedstawia, w jakim to kierunku idzie. Po czym jakiś obraz pokazuję na przykład mojemu partnerowi i, i on w zachwycie, tak?
Mhm.
Ile tam głębi, że to przekazuje coś i że mam naprawdę ogromny talent, a ja tak,
<laughs>
prawda? E, także to było też ciekawe, ciekawe do, do obserwacji, coś, coś takiego. Mm, także tak, ta wewnętrzny krytyk, to też to spotkanie było, się powtarzało dosyć, dosyć często. E, a z czasem, z czasem to coraz bardziej zaczęłam puszczać.
Mhm.
Życie bardziej tą eksploracją. E, też pamiętam jedna lekcja, e, chyba to dotyczyło struktury.
Mhm.
I wówczas ta, ta lekcja mi dała takie połączenie z moim wewnętrznym dzieckiem, bo pamiętam, że mogłyśmy użyć różne, różne narzędzia, tak, jednocześnie, jakby nawet elementy z, z kuchni na przykład, tak. Ja miałam pod ręką jakieś suszone liście i, i po prostu wykorzystałam je też do, do tworzenia, do, do malowania, tak, Odcis- odciski czy odmalowywanie tych liści. To mi się bardzo mocno też skojarzyło z tą małą Justynką, która tak bardzo lubiła właśnie te, te formy pracy plastycznej, tak, lata, lata temu. I to jest też takie ważne dla po prostu samoakceptacji i ukochania siebie, nie? W jakimś tam stopniu. Żeby wracać też do tego i zauważyć jakieś takie, takie sygnały właśnie.
Mhm.
Ty faktycznie to, to lubisz, możesz się wyrażać w ten sposób, tak? Jest to jak najbardziej okej. I to nie musi być idealne, to może być po prostu takie, jakie jest.
Mhm. Mhm. Tak, i e, dla mnie to jest ciekawe takie wracanie właśnie do tej dziecięcej swojej ciekawości i odkrywania e, już w tym dorosłym życiu. E, że tak jak tutaj na przykład mówisz o tych przyborach kuchennych, materiałach w kuchni, e, to my widzimy, że mogę to użyć w, w zupełnie inny sposób.
Tak, tak.
I ja na przykład też zauważyłam u siebie, że właśnie Vedic Art otwiera spojrzenie na przedmioty w innym kontekście, że teraz ja mogę użyć czegoś zupełnie inaczej. Nie wiem, czy, czy też Taką otwartość ukryłaś, odkryłaś u siebie, żeby właśnie, że tą relację, czy ten przedmiot, czy tą sytuację mogę zobaczyć zupełnie inaczej.
Mm, może nie aż tak bardzo, bardziej taka eksploracja e, w ogóle narzędzi malarskich, bo jakby ja nie mam też za bardzo pojęcia o tym, jak, jak używać, tak, te farby, inne farby. E, I samo takie wyjście do, do próbowania tego to było też e, w pewnym stopniu mm, pomocne dla, dla mojego takiego samorozwoju i też otwartości po prostu, nie?
Mhm.
E, I, i, i ta po prostu dziecięca radość, dziecięca radość, wiesz, nawet dotykania tej e, palcami, niekoniecznie używanie zawsze e, pędzli.
Mhm.
Takie, taka ciekawość, co to z tego, co to z tego będzie, nie? Co z tego wyjdzie, jak wymieszam po prostu te kolory. E, czy może uda się to zamalować, jeszcze raz coś innego stworzyć, bo też takie miałyśmy lekcje, że coś można było absolutnie zmieniać, coś dodać.
Mhm.
Też takie doszukiwanie się jakichś miniaturowych elementów w obrazach, to było też super.
Mhm.
E, także każda, każda lekcja też wnosiła, wnosiła coś do tej pracy z Vedic Art, ale też właśnie do, do życia codziennego, nie? To, to jest, to jest super.
Mhm.
I to, co mi się też podobało, to takie życiowe lekcje, które płynęły z, z Vedic Art. E, podobało mi się to, że w trakcie, jak omawiałyśmy jakieś lekcje, pojawiały się też jakieś historyjki na przykład.
Mhm.
I, i dwie historyjki, które nam najbardziej jakby tak przemówiły, to, to jedna dotyczyła wypuszczania tego, co ci już nie służy, nie? I to fajnie można zobaczyć też w kontekście obrazów, jakby kolekcjonujesz, malujesz, coś, coś już zbierasz i teraz jest tam jakiś też ładunek emocjonalny i teraz pytanie, czy, e, czy ja potrzebuję faktycznie te wszystkie obrazy, czy mogę na przykład je, i, nimi kogoś obdarować.
Mhm. Mhm.
Także to jest też ciekawa, ciekawa obserwacja, a w kontekście życia i dla mnie samej to jest też e, ważne, e, ponieważ mam w sobie trochę takiego elementu e, zbieractwa i to mm, na nowo mi też przypomniało, żeby to, że tak powiem, skonfrontować.
Mhm.
I, i poprzyglądać się też tej swojej przestrzeni, czy nie mam po prostu za dużo tych różnych rzeczy, tak, które mi nie są potrzebne, które też może mi ciążą w jakimś stopniu i nie ma tej, tej lekkości, tak.
Mhm.
A kolejna lekcja, która była dla mnie też bardzo taka ciekawa i ma duże przesłanie w sobie, to z ostatniej, chyba z ostatniej lekcji właśnie historyka o chłopie, który mówił, nie wiadomo, czy to dobrze, czy to źle. I właśnie w kontekście malowania Daje mi to też takie, takie poczucie, że no nie, nie wiadomo, czy to dobrze, czy źle, czy że zrobię na przykład taką linię, czy zrobię taką linię, czy użyję takie kolory, czy użyję inne kolory. Koniec końców, no do końca nie wiadomo, czy to będzie dobrze, czy źle, ale zawsze do czegoś to prowadzi. I tak samo jest też w życiu codziennym.
Mhm.
Każdy nasz krok, każda, każda, każde działanie, które prowadzimy, którego się podejmujemy, nie wiemy, czy to będzie dobrze, dobre, czy, czy złe.
Mm.
Także dużo, dużo takich też momentów do, do przemyśleń, refleksji nad swoim, swoim życiem, w połączeniu właśnie z taką dziecięcą radością ekspresji, wyrażania. Um, tak, i też czuję, że, że przyjdzie ten moment, kiedy będę obdarowywać też inne osoby tymi obrazami, bo to też daje radość.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Um, a bo też mówiłaś o tych obrazach, że je pokazujesz czy no, swojemu partnerowi, tutaj rozmawiacie. Nie wiem, czy chcesz pokazać jakiś obraz swój i powiedzieć właśnie, co takiego zobaczyłaś, co takiego odkryłaś, co z tym obrazem, czym chcesz się tutaj z nami podzielić.
No. Dobrze, to może pokażę ten jeden z pierwszych obrazów, gdzie e, bawiłam się z tymi liśćmi. To jest niestety na takim na cienkim papierze, bo jeszcze nie miałam wtedy e, innych narzędzi <laughs> do pracy. E, także no, różne kolory, tak, e, odbicie, odbicie liści. E, niesamowicie się z tym, z tym bawiłam. I na początku miałam myśl taką, że chcę, żeby to miało jakąś formę, żeby to jakoś wyglądało. Um, troszkę się gdzieś tam momentami na siebie wkurzyłam, że nie do końca tak, nie wiem, liść mi się odbił, bo za dużo farby wzięłam, tak? Um, albo innym razem za mało wzięłam, więc nie wyglądało to tak, jak, jak potrzeba, jak gdzieś tam w moim, w moim umyśle. Um, ale, ale koniec końców to puściłam i po prostu się bawiłam, odbijałam te liście, odmalowywałam i było dużo frajdy z tym, także, także fajnie. Tutaj na przykład mam obraz e, od jasności do, do ciemności.
Jak mówisz zza tego obrazu, to opowiem ci, że nie słychać. One na, tak, niby na cienkim papierze, a jednak jest taki, wiesz, parawan.
Nie słychać mnie. Ojej. Okej.
No.
To tylko na chwilę pokażę w takim razie.
Tak. Tak.
E, to, to tutaj jakby pra, pracowaliśmy nad tematem od jasności do ciemności.
Mhm.
E, to było też No, ciekawe, ciekawe, bo mm, ciężko mi było w sumie tą ciemność przekazać, jakby tak bardzo chciałam, żeby biła z tego bardziej jasność, aniżeli ciemność.
Mhm. Mhm.
De facto jakby jedno i drugie jest sobie potrzebne i jedno i drugie funkcjonuje razem, prawda? No także nie wiem dalej, dlaczego miałam z tym problem i może nie, nie muszę wiedzieć. <laughs> To jest okej. Po prostu tylko taka, taka obserwacja. Co jeszcze? A, a obraz, który może ma konkretną formę, który bardzo lubię, to jest, to przedstawia
Mhm.
<laughs> to taki łapacz, łapacz snów, symbol łapacz marzeń, który no jest jednym z moich takich ulubionych symboli, więc tak czułam, że, że chciałabym to też w pewnym momencie um, spróbować namalować.
Mhm.
I też dużo, dużo radości przekładaniu tego, gdzie coś miałam po prostu w swoim umyśle na, na papier, nie?
Mhm. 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 A powiedz, Justyna, bo e, mówiłaś, że z malowaniem nie miałaś, nie wiedziałaś, jak użyć tych farb e, i mm, jak tutaj e, wyrażać się właśnie poprzez farby, pędzle e, w, w kontekście użycia tych narzędzi. E, bo tak jak ja na przykład przy pierwszym swoim spotkaniu z Vedic Art to miałam chyba z dwadzieścia lat przerwy od liceum do później użycia farb na Vedic Art i właściwie um, wtedy to samo malowanie, ono mnie nie pociągnęło. Coś było tutaj większego, co mnie zaprosiło do udziału w Vedic Art. Jak było u Ciebie właśnie? Czy to malowanie konkretnie Cię zaprosiło, czy, czy co, co takiego się stało? Jak trafiłaś na ten kurs Vedic Art?
Mhm. To może tak, najpierw jak trafiłam na ten, na, na kurs Vedic Art. E, rok temu miałyśmy okazję razem być na wyjeździe w ramach szkoły Ajurwedy i, e, i ty prowadziłaś tam właśnie takie wstępne zajęcia z Vedic Art, pierwsze trzy lekcje. E, I ostatnia lekcja to była właśnie związana z kolorami i, i miałyśmy możliwość pobawić się właśnie um, różnego rodzaju farbami. E, I to już w tym momencie było dla mnie takie, takie przypomnienie, aha, są farby, to działamy, używamy. Może nie wiem, jakie są techniki, jak się z tym, jak się tym posługiwać, ale jakby wtedy tylko podążałam za, za kolorami przede wszystkim.
Mm, I wtedy też poczułam, że, że to może być właśnie to, że to będzie dla mnie też jakaś forma wspierania mnie na tej mojej drodze do wyrażania siebie.
Mhm.
Przede wszystkim tego potrzebowałam, żeby na przeróżne, przeróżne sposoby, tak na dobrą sprawę, przez ostatni rok, dwa lata e, mocno pracuję nad sobą, nad e, właśnie tym, jak przekazywać też to, co, co ja, co ja myślę, co ja czuję, co chcę powiedzieć, e, może czego nie chcę powiedzieć, e, jakieś wyrażanie poprzez gesty.
Mhm.
E, I, i mocno poczułam, że ta część artystyczna we mnie jest, tak, bo jakby lubię fotografię, robię zdjęcia też, przez dwanaście lat zajmowałam się tańcem, też tworzyłam choreografię, występowałam z grupą taneczną, więc ta część artystyczna jest mocną częścią mnie. I to było dla mnie takie po prostu przypomnienie, że to jest kolejne narzędzie do tego, że możesz po prostu w każdej chwili wziąć te pędzle i siebie wyrażać.
Mhm.
I patrzeć, w jakim kierunku to, to ciebie, to mnie będzie prowadziło.
Mhm.
Także no, minął prawie rok od tego, od tego czasu, tak? Bo dużo rzeczy się innych też tam działo i czułam, że po prostu potrzebuję mieć też na to przestrzeń, żeby to się nie działo na takiej zasadzie um, a dobra, gdzieś tam w podskoku e, pomaluję, tak, e, bo tutaj pomiędzy zajęciami też e, była istotna ta praca własna, więc potrzeba mieć też na to czas i przestrzeń, żeby nie brać może tego kursu jako kolejny kurs gdzieś tam do kolekcji, bo to tak nie będzie działało, nie? Potrzebna jest na to przestrzeń i czas.
Mhm.
I tak się zdało, stało, że właśnie no teraz miałam więcej przestrzeni i dołączyłam do kursu.
Mhm. Mhm. Właśnie, a powiedz ci, powiedz, jak ci było właśnie w takiej formie dziesięć tygodni, dziesięć spotkań raz w tygodniu, bo to też sobie właśnie tą przestrzeń układamy w ten sposób, żeby wziąć udział. Jak tobie było i, i jak się odnajdowałaś w takim, w takiej wersji kursu?
Hmm? Myślę, że, że to jest fajna forma też na, na początek, bo w ogóle czuję, że Vedic Art to jest taka um, też forma, do której będę wracać e, w jakimś tam okresie czasu. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, ale czuję, że to jest coś, do czego warto wracać.
Mhm.
Więc e, Mi było dobrze w te, dlatego, że to było rozłożone w czasie, więc był czas też na to, żeby pewne rzeczy jakby mm, poobserwować i mieć czas na to, żeby to strawić i przyswoić, że tak powiem. I gdyby to było tak na, nie wiem, w jeden weekend czy w dwa weekendy, to czuję, że wiele rzeczy mogłoby umknąć też.
Mhm.
A, a dzięki temu, że to było rozłożone na te dziesięć tygodni, to było więcej czasu po prostu na to eksplorowanie, na e, przeżywanie, zastanawianie się, właśnie szukanie jakichś połączeń um, między tym, co maluję, a życiem codziennym. Natomiast teraz czuję, że miałabym taką chęć i gotowość, żeby to poeksplorować też w kontakcie e, takim fizycznym, żeby na przykład wybrać się na jakiś wyjazd e, kilkudniowy, gdzie, gdzie będzie ileś tych lekcji na przykład. E, I to mogą być te same lekcje, de facto to, to nie ma znaczenia, żeby po prostu do tego wrócić w innej troszeczkę formie, nie? Z ludźmi wokół, w tej energii takiej tworzenia, tak? Będzie się czuło to na pewno, taką energię tworzenia. Także to pewnie będzie mój kolejny krok kiedyś tam.
Mhm. Tak, tak. Bardzo często. Ja się w ogóle bardzo cieszę, że wracam do Vedic Art za każdym razem, kiedy prowadzę zajęcia i sama też sobie robię przestrzeń na to, żeby właśnie wchodzić w doświadczenie z poszczególnymi lekcjami i też obserwuję, jak te lekcje, kiedy ją doświadczam i kiedy ona trwa pomiędzy jednym a drugim spotkaniem i zauważam ją w życiu codziennym. Mm. Mm. Tak.
Tak, tak. <laughs>
Dobrze. Justyna, może chcesz na koniec powiedzieć, tak jak ty czujesz, dla kogo ten kurs jest?
Mhm.
Dla kogo kurs Vedic Art?
Myślę, że dla każdego, kto jest ciekawy i gotowy na to, żeby wejść w głąb siebie, żeby poodkrywać siebie na, na nowo, żeby zobaczyć, że, że nie musimy być ciągle tym takim poważnym dorosłym, który ma ileś też zadań do, do wykonania.
Mhm.
I, i z, z reguły jest to takie, takie poważne, prawda, bo mamy, nie wiem, rachunki do zapłacenia, jakieś zadania do wykonania. Tymczasem ten element, który jest bardzo istotny, który tracimy często już właśnie w wieku nawet nastoletnim, to jest ta radość, taka prawdziwa radość z, z bycia i z tworzenia. Więc myślę, że dla każdego, kto chciałby sobie przypomnieć tą, tą swoją wewnętrzną radość w tworzeniu i eksploracji.
Mhm, mhm.
I jak to się też przynosi na życie codzienne, prawda? Bo <laughs> teraz mi się przypomniało, jak kończyłyśmy zajęcia i, e, e, i coś takiego powiedziałam, że zupełnie inaczej patrzymy na siebie, jak powiemy do siebie, jak już czujemy, że jesteśmy tą artystką, twórczynią, jak sprzątam, jak gotuję, jak ja teraz jako artystka sprzątam tą swoją przestrzeń i jak ta, z jaką wibracją później na przykład właśnie to mieszkanie czy ten posiłek jest z nami.
Dokładnie, tak. Zdecydowanie tak, bo jakby kreujemy nasze życie w każdej, w każdej chwili i ta kreacja się może przejawiać na różne, na różne sposoby, tak? To może być kreowanie przestrzeni, w której, w której żyjemy, kreowanie czasu swojej, swojej pracy. E, tak jak mówisz, w trakcie sprzątania, tak? Każdy ma też jakby swój sposób sprzątania. E, także e, też czasami fajnie coś pozmieniać, na przykład zobaczyć, że można stworzyć trochę inaczej. E, I, i właśnie Vedic Art tym, no, otwiera na takie, na takie możliwości, takie opcje.
Mhm, mhm, mhm. Dobrze. Justyna, a może na koniec chcesz powiedzieć, e, czym się zajmujesz? E, i bo ja wiem, w naszej wymianie e, dużo też ja e, dostałam od Ciebie e, i e, może chcesz powiedzieć o tym, może ktoś będzie chciał skorzystać z tego, czym się zajmujesz.
Jasne, kilka, kilka zdań mogę powiedzieć, pewnie. E, zajmuję się na co dzień ajurwedą i takim wsparciem emocjonalnym, używając e, techniki E F T, czyli to są e, techniki emocjonalnej wolności. E, Ajurweda e, i właściwie razem z E F T to są dla mnie takie dwa główne narzędzia do wspierania holistycznego e, i kobiet, i mężczyzn, tych, którzy są po prostu otwarci na, na zmianę, którzy są już może zmęczeni e, wiecznie e, takim pędem życia, nie znajdują czasu też dla siebie, e, żeby takimi drobnymi zmianami wpłynąć po prostu na swój dobrostan. Um, jeżeli chodzi o E F T, to jest właśnie technika, którą razem, razem też wypróbowałyśmy i, i czuję mocną wartość tej, tej techniki, ponieważ z jednej strony jakby reguluje, używanie tej techniki reguluje układ nerwowy, człowiek się uspokaja, ma, ma więcej spokoju w, w sobie, więc jest to świetne narzędzie do, do pracy ze stresem. A z drugiej strony jest to też regulacja emocji, tych emocji, które może są już na wierzchu i nie potrafimy sobie z nimi poradzić, ale też regulacji tych emocji, które są wyparte. Tylko nam się wydaje, że one są wyparte, bo one siedzą w naszym ciele.
Mhm.
Więc stosując tą technikę można do tego wrócić, uwolnić to ciało od nich i popatrzeć na te emocje też inaczej, z, z akceptacją też. Um, bo właściwie to jest podstawa też tej techniki, że pomimo tego, że coś czujesz, co wydaje się, że jest to negatywne, to ty jednak otwierasz się na to, żeby akceptować i kochać siebie takiego, jakim jesteś i to, co czujesz w tym momencie.
Mm.
Um, tak, i to jest, to jest moja pasja, to jest e, część też mojego życia codziennego i teraz e, powoli wychodzę też z tym do, do innych ludzi, żeby im to służyło.
<laughs> Tak, ja serdecznie zapraszam do, do korzystania. Z, sama miałam okazję doświadczyć i nie spodziewałam się takich efektów i takich też przebiegów naszych spotkań, także dużo, tak jak zaczęłaś mówić o tej metodzie, to o uwolnienie. To jest to hasło, gdzie mi gdzieś tak na plan pierwszy wychodzi, właśnie słyszę W T.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Także zapraszam. <laughs>
Podobnie z Vedic Art, to uwolnienie jest tutaj też takim hasłem, które każdy dla siebie może właśnie zobaczyć, jak uwalniamy to, co gdzieś nas blokuje.
Tak.
W, no.
I warto się otwierać na różne właśnie formy pracy takiej uwalniającej, żeby zobaczyć, co akurat tobie odpowiada. I z tego korzystać.
Mm. Mm. Tak. <laughs> Dobrze.
<laughs>
Dziękuję Ci pięknie za rozmowę.
Dziękuję, Sylwia.
Dziękuję za udział i wszystkiego.